Zapinamy pasy, zostawiamy kciuka w górę i delektujemy się montażem oraz najnowszym filmem z najdroższą kanapką z Burger Kinga. Zapraszam do mojego świata. Moi kochani, dojechaliśmy już na miejsce Burger King i składamy nasze zamówienie. Dzień dobry. Ja dzisiaj będę miał takie nietypowe zamówienie, proszę panią, bo bym poprosił takiego jakiegoś najdroższego burgera, jakiego macie. Dobrze?
Dobrze, to polecam wtedy z potrójnego rodeo.
Dobrze, to może być ten...
Ma być sam, tak?
Tak, ten potrójny rodeo niech jest.
Dobrze, coś więcej?
I nie, to wszystko, tylko poproszę, żeby był taki ładnie wypieszczony, wie pani, jak z obrazka.
Dobrze, dobrze.
No i jeszcze dobra, jeszcze suchara przygotowałem, takiego ładnego, pani posłucha, z Burger Kingiem związanego.
Dobra, słucham.
Jak nazywa się para królów? Czy króli? Jak nazywa się?
Nie mam pojęcia.
Parking, proszę panią. Jadę, dziękuję.
Zapraszam drugie okienko.
No, jak nazywa się para królów, czy tam króli? Parking. No bo para królów, parking, no.
Dobry suchar, naprawdę.
Dobry suchar był, no to fajnie, to płacimy. O, dziękuję uprzejmie.
Smacznego!
Dziękuję. Moi drodzy, najdroższa kanapka z Burger Kinga, Triple Rodeo. No, zobaczymy, czy zabierze nas na rodeo, czy raczej pojedziemy może na spływ kajakowy. To zaraz sprawdzimy, rozpakujmy. To czas w końcu przejść do naszego unboxingu. Kwota 33 zł i 99 groszy. No w tej cenie to raczej powinniśmy już oczekiwać jakiegoś takiego potężnego i dobrego zawodnika. Tutaj przed wami taki zacny papierek i czas najwyższy sprawdzić, jak będzie wyglądała najdroższa kanapka obecnie dostępna w Burger Kingu. Triple Rodeo przed wami. Triple Rodeo, czyli potrójny rodeo burger, ależ on, proszę państwa, jest dosyć spory. Potrójne mięsko, raz cheddar, dwa cheddar, trzy cheddar, trzy cheddary i w środku mamy dodatkowo nasze cudowne i wspaniałe krążki cebulowe. Do całości jeszcze dodany bekonik. Tutaj on pięknie, pięknie się prezentuje, słuchajcie. I jeszcze dwa sosiki, taki słodki jakiś a la barbecue i tutaj dodatkowo sosik majonezowy. Czego mi brakuje w tym burgerze? No jeszcze przed konsumpcją brakuje mi tylko tego, żeby tutaj od spodu troszeczkę tego sosiku dać. Zawsze W Burger Kingu przy takiej ilości mięsa spodziewam się, że będzie ta kanapka troszeczkę zasuszała. Dlatego ja bym tutaj rekomendował troszeczkę sosu od spodu, ale ta kanapka wygląda zacnie. Bułeczka u góry, taki gresik kukurydziany. No, aż nie mogę się doczekać, słuchajcie, aż spróbuję. O te krążki aż tutaj wystają dookoła, możecie zobaczyć, jak ta kanapka wygląda. Najdroższy burger, moi drodzy widzowie, jaki tylko można sobie teraz zamówić. Pojedyncza kanapka Triple Rodeo w moich ustach. Sprawdźmy, jak będzie smakowało. Po pierwszych kęsach kontrolę nad kubkami smakowymi przejmuje mięso. Jest tutaj jego naprawdę olbrzymia ilość. Mięsko przełożone z serem. Słuchajcie, mięsko przełożone tymi plastrami cheddara. On tak się pięknie ciągnie, słuchajcie, on tak się pięknie tutaj nam rozpuścił, tak normalnie można patrzeć na to godzinami. Pięknie, jak na sieciówkę oczywiście. Natomiast charakterystyczny taki posmak grilla, to co cechuje Burger Kinga i wyróżnia go spośród innych sieciówek. Jednak mała uwaga. No mięso wysmażone na super extra well done i ono będzie troszeczkę zasuszało. No zawsze tak, słuchajcie, jest przy tak dużych kanapkach, że no troszeczkę ten burger będzie jednak zasuszał. Dlatego ja rekomenduję po raz drugi, żeby troszeczkę tego sosu było od spodu. Natomiast jest to do przełknięcia, jest to do przeżycia. Jest to jak najbardziej jeszcze do zaakceptowania. Tutaj u góry zaczyna się, słuchajcie, małe rodeo, bo i krążki cebulowe, i bekonik, który jest taki raczej sieciówkowy, nie jest jakiś wybitny, jednak ma swoją wartość dodaną w tym burgerze. On razem się tak fajnie łączy, skleja, spaja i komponuje. Co do sosików, moi drodzy, słuchajcie. Jeden taki ala słodki barbecue, bardziej coś takiego spadające w słodycz. On dla mnie jakiś taki nie jest specjalnie tutaj mocno wyczuwalny, bardziej ten majonezowy. On tutaj siądzie, on tutaj jest spoko, jak najbardziej, ale ta kanapka nie ma jakichś takich sosów, które by ją jakoś hiper wyróżniały spośród sieciówek. Powiem ci, że ta kanapka, nie wiem, nie jest jakaś taka naj z tych wszystkich kanapek, które jadłem w swoim życiu. Jest to po prostu taka dobra, przeciętna kanapka z sieciówki z takim potrójnym mięsem, potrójnym serem, która ma jeszcze dodatkowo bekon i jeszcze dodatkowo krążki cebulowe, które swoją drogą już troszeczkę zdążyły zmięknąć. One w tej bułce Im dłużej zwlekamy z jedzeniem, tym te krążki bardziej stają się miękkie. Weźmy to pod uwagę. Spodziewałem się większych fajerwerków. Spodziewałem się czegoś takiego, co by mnie tutaj zaszokowało. 30 parę złotych, no za burgera jest to sporo. Jednak jest poprawnie, jest jak na Burger Kinga przystało. Ale nie wiem, czy ja bym tą kanapkę jakoś specjalnie wyróżnił. Powiem wam, jest to raczej produkt dla specyficznego klienta, który lubi dużo mięsa, lubi porządne porcje, ale przy okazji też lubi oczywiście za to więcej wszystko zapłacić. Podsumowując naszą konsumpcję najdroższej kanapki z Burger Kinga za 34 zł. Słuchajcie, ocena moja obiektywna, taka, która tutaj będzie adekwatna do tej ceny, to jest 6 na 10. Jest to uczciwa ocena, jednak nie będzie ona wyższa. Słuchajcie, za te pieniążki oczekuję już fajerwerków. Tutaj powiem wam, mogłoby być troszeczkę lepiej. Można by było jeszcze tego sosiku dać od spodu. Można by było jeszcze popracować nad jakimś jednym dodatkiem, który zmieniłby oblicze tej kanapki, żeby była taka bardziej pełniejsza. Natomiast byczki nie pofikały, słuchajcie, nie zostałem wyrzucony z siodła. Tutaj dzisiaj było tak przewidywalnie, tak gdzie mogłem się tego spodziewać. Fajnie, że dostałem dodatkowy bon na Whoopera Juniora, który wypadł mi z ankiety. Dziękuję serdecznie. Zawsze dodatkowa kanapka, gdyby ta nie wystarczyła. Ale ta kanapka dzisiaj, słuchajcie, wystarczyła w zupełności. Jest to syta pozycja. Jeżeli chcecie się najeść, jasne, jest to pozycja, która na pewno cię nasyci. Tylko że weź to pod uwagę, że zestaw kosztuje prawie 40 zł. A wy na naszej grupie Bojownicy Krychy chwalicie się, jakie wy sobie burgery kupujecie z sieciowych fast foodów. Tam jest miejsce specjalnie dla was. Przypięty komentarz, opis tego filmu. Klikasz w te linki i social media typu właśnie Instagram i możesz tam zobaczyć, co ciekawego porabiamy, co ciekawego nowego dla was już kręcimy. A teraz żegnam się z wami, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, cześć. Ekran końcowy i jak podobał się suchar? No suchar był piękny, trochę cringe'owy jak zawsze, ale powiem wam, że kocham te suchary. Bez tych sucharów byłoby tak nudno. Bez tych sucharów było tak po prostu jakoś tak smutno. A tutaj przynajmniej i sucharek, i stary Krycha wrócił, i te kanapeczki, no ale dzisiaj jakoś tak szału nie zrobił, taki mieszany jak u Turka w kebabie, znaczy u króla w pałacu. Powiem wam tak, nad moją głową przycisk do subskrypcji, po boku dwie poprzednie produkcje, wpadajcie i się tymi dobrymi tutaj rzeczami napatrzajcie, czy napawajcie, powiem, bo jest czym. Trzymajcie się jeszcze raz, pozdrawiam, do następnego fajnego filmu, może coś znowu najdroższego, może kebab ze złota, fajnie by było.